Hej, cześć i czołem. Nowy vlog. Pomyślałam, że odpalę aparat i coś ponagrywam. Ciemniejsze włosy. Na pewno zauważyliście ciemniejsze włosy. Słuchajcie, dzisiaj dopiero nałożyłam farbę, którą Wam pokazywałam. Nie wiem, nie wiem, czy pokazywałam na Instagramie, czy tutaj też. W każdym razie kupiłam sobie farbę z Joanny. Joanna Organika, Naturia Organika, zmieszane dwa odcienie. Wyrzuciłam już te opakowania. W każdym razie był to na pewno na bank odcień kawowy. To są takie białe farby Naturia Organica, jakieś bez tych takich, tego, bez amoniaku i tak dalej, bardziej takie mm, delikatniejsze dla włosów. Odcień kawowy, a drugi to był kawowy na bank, a drugi ciemny brąz i wyszło ciemno. Ciemne te włosy wyszły. Później jak pokazywałam te farby chyba na Instagramie, na tak, na Instastory, to napisało do mnie kilka dziewczyn, że w ogóle te farby u nich się nie sprawdziły, bo im w ogóle włosów siwych nie pokryło. Natomiast to były głównie dziewczyny, które farbowały dosyć, na dosyć jasne kolory. I tak, czytając te wiadomości, to sobie pomyślałam, kurde, no to dzisiaj jak robiłam sobie tą farbę, przytrzymałam ją dłużej. Trzymałam ją pół godziny od momentu, jak już nałożyłam odrost i wszystko, więc podejrzewam, że było to około czterdziestu minut łącznie. Skóra głowy troszeczkę się ufarbowała, natomiast, to znaczy, no przy skroni, ale natomiast myślę, że to, to po prostu się spokojnie domyje. Od tutaj kolor jest, no ładny, ale tutaj w podglądzie, w aparacie widzę, że jest to czarne, ale pod światło, słuchajcie, to jest taki naprawdę jak kawa, taki mocny, mocny, ciemny brąz. Pod światło lepiej to wygląda. Natomiast faktycznie odrosty, w sensie siwe włosy, są jaśniejsze niż tutaj, więc faktycznie te, te farby z tej serii Naturia Organic, no słabo ten, słabo kryją siwe włosy. Ale ogólnie jestem zadowolona, podoba mi się. Powiem Wam szczerze, że ja się dużo lepiej czuję w ciemnych kolorach, natomiast chyba stwierdzam, że e, trochę mnie postarza ten kolor teraz, w tym momencie, ten taki mega, mega ciemny. E, I to na pewno się jeszcze wypłucze, ten kolor się na pewno, ta farba wypłucze, bo tak jak mówię, ja ją nakładałam parę godzin temu, więc podejrzewam, że nawet dzisiaj, jakbym teraz na noc myła głowę, no ale tego i tak nie będę robić, bo nie chcę tak często myć głowy, żeby za bardzo nie powodować, żeby te włosy przyzwyczajały się do tego i będą się szybciej przetłuszczać. Więc podejrzewam, że z każdym kolejnym myciem one troszeczkę się słabsze zrobią. Natomiast myślę, że ten odcień kawowy, właśnie kawowy, dokładnie się tak nazywa, nie kawa, tylko kawowy. Myślę, że przez ten odcień właśnie te włosy zrobiły się mega takie ciemne. Ale ja zawsze mieszam dwa różne odcienie danej firmy, więc taką mieszankę kombinuję po prostu.
I boję się tylko, że jak teraz już będę nakładać ym, kolor jakiś inny, nawet ciemny brąz, no to te włosy będą ciemne, bo już mamy tutaj taką jakby bazę ciemną. No nie wiem, zobaczymy. W każdym razie, no nie jest źle. Lepiej ciemniej niż za jasne, bo tak jak mówię, ja się w jas-, w jasnych włosach totalnie nie czuję. Mamy dzisiaj poniedziałek. Ostatnio przyszła do mnie paczka. E, pokażę Wam kilka, kilka. <laughs> Pokażę Wam paczkę po prostu, którą dostałam od marki Eveline. I e, naprawdę są bardzo fajne rzeczy. Jestem mega pozytywnie zaskoczona e, czym? Już Wam mówię. Pomadkami. W takiej wielkiej torbie przyszły mi właśnie kosmetyki. O, mega, mega, mega dużo kosmetyków. I mam zamiar po prostu, jak już wszyscy pójdą spać wieczorami, rozsiąść się tam u góry, rozłożyć trochę sprzętu i ponagrywać parę tutoriali. Wy sobie nawet nie wyobrażacie, jak mi brakuje, jak mi, jak tęsknię po prostu za nagrywaniem makijaży, gadaniem o makijażu przed Wami, czy tam nawet na live'ach. Swego czasu robiłam też dużo takich transmisji na żywo, gdzie po prostu robiłam makijaże, ale w tym momencie jak Antosia jest po prostu w takim wieku, że jej jest wszędzie pełno, to po prostu no, no nie da się tego spokojnie nagrać, a ja raczej wychodzę z założenia tego, że jak się zabieram za takie właśnie bardziej już e, konkretne, tematyczne materiały filmowe, to jednak wolałabym, żeby był spokój i żebym mogła to po prostu spokojnie nagrać, bo jak jest chaos, jest harmider i w ogóle wszystko mnie rozprasza inne, to film, który na dobrą sprawę trwa piętnaście dwadzieścia minut już po zmontowaniu, a w, w praktyce wygląda to tak, że przy nagrywaniu, bo zawsze to jest tak, że jak się nagrywa tutoriale makijażowe i ogólnie filmy takie pogadankowe z makijażami, to zazwyczaj dużo dłużej trwa, bo wiecie, tutaj jakiś krok, maluję się podkładem czy coś i w międzyczasie do Was o tym podkładzie, podkładzie gadam i tak dalej, więc to dużo dłużej trwa. A jak jeszcze dołączymy do tego właśnie jakieś rozpraszanie, cały czas jakieś krzyki, chaosy, no to po prostu to rozwleka się tak w czasie, że się w pewnym momencie odechciewa, więc mam nadzieję, że w końcu się do tego zabiorę i będę mogła więcej po prostu takich filmików makijażowych, pogadankowych, takich po prostu Wam ponagrywać. A tutaj mam naprawdę dużo fajnych rzeczy. Szybko Wam pokażę, bo ogólnie jak wiecie, marka Eveline to jest taka ogólnodostępna drogeryjna marka kosmetyczna, zarówno jeśli chodzi o pielęgnację, jak i kolorówkę. Jakość ogólnie kolorówki też uważam, że poszła do góry, więc też się z tego bardzo cieszę. I tutaj na przykład mam trzy paletki, które ja śledzę markę Eveline na Facebooku, na Instagramie. Też często, gęsto zaglądam gdzieś na jakieś filmiki na YouTubie, jak dziewczyny coś testują z Eveline, głównie paletki właśnie do cieni, no to wtedy też no, oglądam po prostu, ciekawi mnie to. I tu mamy duż, trzy, mam trzy takie paletki nowe.
Nowe dla mnie, bo one pewnie już chwileczkę temu wyszły. Po pierwsze tą paletkę Sparkle, e, która no sam design, samo to opakowanie jest po prostu, słuchajcie, boskie. Nie będę otwierać Wam tutaj i swatchować, bo, bo to by mega, mega długo trwało, a ja chciałam dzisiaj tak po prostu nadmienić, że w najbliższych dniach na pewno coś się z tymi kosmetykami pokażę. E, po drugie mamy paletkę Angel Dream. Piękna paleta, w ogóle totalnie moje kolory. E, o, tutaj mamy w tyle. A już Wam pokażę właśnie zawartość tej paletki, bo ta jest w opakowaniu. No cuda. Mamy tutaj maty, mamy tu satyny i w ogóle mega, mega moje kolory. Ja, ja w ogóle uwielbiam ciepłe odcienie, ciepłe barwy na oczach, w ogóle w makijażu. Raczej takich chłodnych, neutralnych naprawdę bardzo, bardzo rzadko używam. A tutaj mam tą trzecią paletkę Charming Mocha. I tu są brązy, o rany boskie. I tu są właśnie głównie brązy, beże, jakieś takie złociaki i tak dalej. Więc na pewno będę chciała coś odtworzyć z tymi paletami i zrobić po prostu parę makijaży. Myślę, że większa część yy, tych wszystkich kosmetyków będziecie mogli po prostu zobaczyć na moim Instagramie. Tam prędzej niż ogólnie tu na YouTubie. No ale mam nadzieję, że to się zmieni. Tutaj mam taki ogromny płyn micelarny, sześćset pięćdziesiąt mililitrów plus sto pięćdziesiąt mililitrów gratis. Jest to profesjonalny płyn micelarny, e, właśnie o, taka wielka, gigantyczna butla. Później, jeśli chodzi o pielęgnację, znalazłam tu jeszcze znowuż taki jakiś kremik, to jest chyba jakaś nowość, BioVegan, multinawilżający krem do twarzy. I to jest ogólnie krem do każdego rodzaju cery, taki ogólnie właśnie nawilżający i super, bo pod makijaż ja... Kurczę, niestety kończy mi się miejsce na, na aparacie, jeśli chodzi o pamięć, muszę przerzucić wszystko na kompa, więc tak szybko pokażę, co tu mniej więcej jeszcze jest. Tu jest jakaś nowość, która mnie bardzo zaciekawiła, mianowicie jest to serum na porost rzęs, stymulujące wzrost rzęs. Rivelage. Będę testować, zobaczymy. Mam tutaj też dwa kremiki do rąk, maniaczka kremów do rąk, więc u mnie się przydadzą. Peeling enzymatyczny. Ja ogólnie to wszystko pokazywałam Wam już na Instagramie, jak mnie śledzicie, to wiecie. Tutaj mamy balsamik do ciała. Ogólnie cztery, nowo-, cztery podkłady to są nowości, które w tym momencie testuję. Dzisiaj go mam na twarzy. Jest to Satin Matte cztery w jednym i mam cztery odcienie i teraz użyłam beige, czyli sto cztery. Powiem Wam, że bardzo fajnie ten podkład wygląda na twarzy. Nie ma jakiegoś mega dużego krycia, ale naprawdę daje radę i jest super.
Tutaj mam e, jakiś nowy odcień tego e, Liquid Control, tego kultowego też z Eveline, oraz jeden odcień zero dwa Natural, tego matowego, Day My Matte, e, tego podkładu. E, mam dwie maseczki w płacie, jedną taką mm, e, dwuetapową właśnie taką maskę. Tutaj mam też tą czarną oczyszczającą. Bronzer, który też używałam, bardzo jest fajny. Powiem Wam, że to jest taki delikatnie satynowy, nie totalny mat, bardzo ładnie na twarzy wygląda. I on nie jest absolutnie pomarańczowy. Nie jest taki też, że jest za pomarańczowy, że wygląda to brzydko tak ceglaście, ani też nie jest za chłodny, że wyglądamy na brudne. Także ten bronzer jest godny uwagi. Ja ogólnie maniaczka bronzerów, no to mówię, u mnie to będzie szło. Mam pięć lakierów hybrydowych, piękne, jesienne, typowo jesienne odcienie. Na dłoni, dłoniach na pewno nie będę robić póki co, natomiast zrobiłam sobie na stopach tą hybrydę i powiem Wam, że bardzo ładny kolor i mają te lakierki z Eveline hybrydowe właśnie bardzo fajne krycie. Jedna warstwa wystarczyła, żeby przepięknie przykryć. Mam tutaj trzy maskary. No i mam dwa takie produkty do brwi, takie żele właśnie koloryzujące do brwi. Mam pięć, trzy, pięć, ojejku, sześć błyszczyków. Tutaj mam trzy takie odcienie błyszczyków, pięć odcieni błyszczyków, takich lip gloss z kolorem, jeden bezbarwny. Ja uwielbiam ostatnimi czasy właśnie ten efekt na ustach. Nie, rzadziej noszę maty niż właśnie jakieś takie wykończenie satynowo, trochę mokre. I ostatnią rzeczą w tej przesyłce jest to pełna gama kolorystyczna pomadek. Ja je wyciągnę szybciutko, tak mega chaotycznie, szybko. Pełna gama kolorystyczna pomadek, które się nazywają Oh My Kiss Lipstick. To są takie pomadeczki. Otworzę jedną, żeby Wam pokazać. Czekajcie, wrzucę to. Ja tutaj jedną sobie wzięłam. E, otworzę Wam jedną. To są takie pomadeczki, nieduże. Zobaczcie, jakie fajne, zgrabne. E, też jak je otworzyłam, jak zobaczyłam, myślałam, że to będzie coś matowego w pędzelku. Natomiast nic bardziej mylnego, bo one są po prostu wykręcane. E, jest ich tutaj dużo, sami widzicie. Natomiast ja je już kilka razy nosiłam od momentu, jak dostałam tą przesyłkę i muszę Wam powiedzieć, że nawet nie, nie patrzyłam, przyznam się szczerze, że nie patrzyłam jeszcze, jak one wyglądają cenowo. Natomiast one mają wykończenie mokre, takie właśnie lekko satynowe, ale dziewczyny, one mają taki pigment. Ta akurat jest w numerze zero cztery i ona jest taka lekko różowa. One, tak jak mówię, mają wykończenie takie mokre, ale o, A tak wiecie, byle jak maźnęłam. One mają wykończenie takie lekko błyszczące. Natomiast byłam mega zadowolona i w ogóle zdziwiona, jaką one mają trwałość. Tutaj jak kolor Wam siądzie, one są, tak jak mówię, nawilżające, fajne, mm, takie masełkowate, ale ta trwałość tych pomadek na ustach, no powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że po takich pomadkach trwałość będzie super. No i tak jak mówię, no jestem mega, mega zadowolona z tych pomadek i na pewno będę je mm, używała. Tu na przykład mam numer zero dwa i to jest taki już trochę ciemniejszy kolor. O, coś takiego, co mi się bardziej podoba, bo to jest taki ciemniejszy róż. No muszę Wam powiedzieć, że jestem wow. W ogóle fajnie się je rozprowadza na ustach i tak jak mówię, mam całą gamę kolorystyczną. Mam zamiar też porobić zdjęcia i taki kolaż na Instagramie zrobić z numerami, żebyście mogły zobaczyć, jak one wyglądają na ustach. Ale ja jestem mega zadowolona, także tak jak mówię. Mam nadzieję, że uda mi się w najbliższym czasie po prostu nagrać jakieś parę filmików makijażowych, jakichś testów na żywo. Podkład jest naprawdę fajny, bardzo jestem zadowolona z tego podkładu. Nie wiem, czy znacie. To nie jest taki, taki suchy, tępy mat, że on brzydko będzie wyglądał, będzie wchodził w zmarszczki albo będzie podkreślał suche skórki. Nie. Ja oczywiście jakieś tam zmarszczki mimiczne mam i tak dalej, ale on naprawdę bardzo ładnie wygląda na twarzy. Jestem zadowolona. Dobra, dziewczyny, ja uciekam na razie. Podejrzewam, że dzisiaj już nic nie ponagrywam, nie podogrywam, bo jest już późno. Zmieniliśmy troszeczkę wystrój naszego salonu, bo jak tu widzicie w tle, no tego się nie da ukryć. Nakleiliśmy tapetę. W ogóle trzy światy były z tą tapetą, bo to jest tapeta z wzorem, więc trzeba było przycinać, żeby ten wzór równo szedł i w ogóle całe praktycznie pół dnia, od, dwu, od popołudnia do wieczora grubego robiliśmy tą tapetę, tylko tą jedną ścianę. Kupiłam też duże, nowe lustro. To lustro jest tu boskie. Już nie będzie tak rozpraszać. Ono nie jest po prostu tutaj tak blisko, na tej zasadzie jak tam to było, tylko jest trochę dalej, więc to tło mi się teraz fajnie podoba. Jeszcze kupujemy fotel i jeszcze będę chciała kupić taki, taki regał, taką komódkę do, na zapas wszystkich moich kosmetyków, bo mam tego potąd i nie mam szczerze gdzie tego trzymać. Chciałabym sobie to po prostu poukładać i posegregować, więc mam zamiar kupić. Jak nie znajdę takiego ładnego słupka, który będzie nam tutaj pasował do salonu, to zrobię tak, jak zrobiła Paulina. Paulinka, pozdrawiam Cię, Olimpia oczywiście. Ona, widziałam właśnie na jej relacji jakiejś na Instagramie, że kupiła te dwa takie, dwie takie szafeczki nocne, podwójne takie i jedną na drugą położyła i stworzyła sobie fajny słupek. I też muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało cenowo, bo śmiało mogę sobie tak zrobić, tylko chcę zmierzyć tą komodę, którą tu mamy, żeby to był po prostu taki, żeby to był po prostu taki ciąg mebli, żeby nie było jakiegoś takiego, wiecie, chaosu, bo my mamy tutaj Nawet duży ten pokój, ale ja też go nie chcę za specjalnie zagracić. Moim marzeniem jest też zmienić toaletkę, ale na razie szukam pomysłu i szukam, jak to zrobić, żeby było fajnie, także zobaczymy. No, także takich troszeczkę zmian u nas, włosy są ciemniejsze, zmienia się tutaj, bardzo mi się ta tapeta podoba, ona genialnie komponuje się tutaj z naszym tym salonem, to łóżeczko. W, naj-, w niedługim czasie pewnie wiecie, jak Antośka trochę podrośnie, to ona będzie miała swój pokój, więc tutaj będzie dużo miejsca, będziemy mieli dużo miejsca i jest super, naprawdę bardzo się cieszę. Troszeczkę podjarana tym wszystkim, za szybko gadam chyba, tak mi się wydaje, ale to też powoduje, że czas mnie goni. Także tak jak mówię, mamy godzinę szesnastą, więc ja się tu rozłączam już dzisiaj z Wami. Wrzucę sobie wszystkie te materiały na komputer i będę miała wolne miejsce na telefonie. Też muszę kupić sobie jakąś większą kartę pamięci do telefonu. Jakbyście wiedzieli, ja się na tym totalnie nie znam, czy to są jakieś marki, firmy, to mi polećcie, bo muszę sobie kupić większą kartę pamięci na telefon, żeby móc więcej nagrywać, bo vlogi raczej będę, słuchajcie, telefonem nagrywać. Ten mój nowy aparat Canon, Nikon, który mam, e, muszę przetestować pierwszy raz i nagrać jakiś tutorial makijażowy tym aparatem, bo to jest naprawdę dobry aparat, a jeszcze go pod kątem filmików nie, nie używałam, nie testowałam, więc zobaczymy. Dobra, ja uciekam, e, rozłączam się, życzę Wam miłego dzionka, widzimy się jutro. Dzisiaj już na pewno nic nie nagram, jutro się będziemy widzieć. Buziaki. No hej, witajcie, drugi dzień, drugi dzień. Już od momentu, co nagrałam ostatnio tę, tą część, to już troszeczkę też minęło, ale e, dzisiaj kolejny urywek, kolejny zlepki mojego vlogowania i dzisiaj pewnie to zakończę. Właśnie zabieram się za lekki, szybki, delikatny makijaż, domywam resztki tuszu, którego mi się wczoraj nie chciało zmyć. E, tak też i ja nawet czasami mam. Patrzcie, jakie ja mam w ogóle ciemne te włosy. Tak mi wyszły ciemne, że to jest po prostu masakra. Opalałam się samoopalaczem parę dni temu. W tym momencie wyglądam, jakbym była blada. No. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Nałożę sobie na początek mój kremik od Asi, ten z Estée Lauder. Wczoraj domówiłam, przysz, to znaczy nie wczoraj, ostatnio domówiłam sobie kolejny nowy, od, nowy, u mnie drugi odcień właśnie tego podkładu z Fenty Beauty. Dokładnie, o, o tutaj.
Nie wiem, czy chciałybyście, dziewczyny, test tego podkładu. Fenty Beauty, czyli ta marka Rihanny. Ja odkupiłam sobie jeden odcień z bazą właśnie od Ani, co już Wam też mówiłam. Testowałam intensywnie i muszę Wam powiedzieć, dziewczyny, że jestem zakochana w tym podkładzie. I dokupiłam sobie odcień dwieście dwadzieścia, bo ten, który mam od Ani wcześniej, to jest sto czterdzieści. W butelkach różnica wygląda tak. Ten jest nawet, ten jest właśnie spoko, dzisiaj go będę nakładać. E, tylko muszę zmieszać go chyba trochę z tym jaśniejszym właśnie dlatego, że no chwilę się nie opalałam, więc sobie zmieszam dziś te podkłady. I ogólnie to w tych podkładach, wiecie co mi się podoba? Podoba mi się w tych podkładach to, że, mm, że są duże gabarytowo, jeśli chodzi o pojemności, bo jest tu ich trzydzieści dwa mililitry. Głównie podkłady wydaje mi się, że są po trzydzieści albo, albo po dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem. Pod krem na, pod oczy nakładam ten przeciwzmarszczkowy kremik, który był w Birthday Boxie Sevenea. Ogólnie zauważyłam, że mam troszeczkę przesuszoną okolicę oka, w sensie na okach, na, na okach, na powiekach i właśnie ostatnio go cały czas używam. No więc tak pomyślałam, że odpalę kamerę, bo nie wiem ile mi to... Pomimo tego, że nałożyłam ten kremik z, z Estée Lauder, on mega, mega szybko wchłania się, więc nałożę sobie, dołożę jeszcze tu troszeczkę tą bazę właśnie Pro Filter z Rihanny i może zobaczycie sobie sami na żywo, jak ten podkład wygląda. Różne opinie o nim słyszałam, różne chodzą w ogóle opinie. Jednym się sprawdza, drugim nie, ale to jest, wiecie, to jest bardzo sprawa indywidualna. Jednym, jednemu się będzie sprawdzał, drugiemu nie. Ja będę go nakładać gąbką, wklepywać i zmieszam sobie ten jasny, ten ciemniejszy odcień z tym jaśniejszym. Trzeba je delikatnie wstrząsnąć. Nie wiem w ogóle, ile mi tutaj zejdzie nagrywanie tego, bo Jezus, ciężko jest z tym nagrywaniem teraz. Dwie pompeczki tego i dwie pompeczki tego. Zmieszam sobie troszeczkę i zobaczymy. W ogóle dzisiaj muszę brwi zrobić szwagierce i teściowej. Domówiłam sobie hennę Refectocil, bo ostatnio mi się moja skończyła. Skończyła. Troszkę się chyba już za bardzo utleniła, że tak powiem, bo za specjalnie się nią nie pracowało. No i muszę Wam powiedzieć, że tak, ja jako posiadaczka cery mieszanej bardziej w kierunku tłustej, u mnie się naprawdę ten podkład bardzo fajnie sprawdza. Ja nie mam nic do niego, mega się długo trzyma, naprawdę bez żadnych poprawek w ciągu dnia. Krycie ma, powiedziałabym, takie um, średnie w kierunku mocnego, ale przy tym, przy czym trzeba to krycie budować. To nie jest jakaś taka, wiecie, mega mocna tapeta.
On oczywiście zastyga na taki suchy produkt, bardziej nie jest to takie klejące, lepkie, tylko on taki jakby, jakby taki trochę pudrowy się robi na twarzy, ale mi się ten efekt podoba. I w zależności od tego, czy chcę bardziej matowy efekt, czy bardziej taki naturalny, to wykańczam go pudrem albo Laura Mercier, tym takim matowym, albo pudrem satynowym, takim rozświetlającym delikatnie z efektu. Nie wiem, czy tu w ogóle przy tym świetle cokolwiek będzie widać. No ale widzicie, bardzo delikatnie. Rzęsy sobie dokleję. No. I tak wygląda podkład nałożony na twarzy. Ja sobie może, w ogóle jest wodoodporny i muszę Wam powiedzieć, że jak chciałam nieraz go zmyć, to trzeba było używać takich płynów dosyć yy, konkretniejszych, wodą albo zwykłym płynem micelarnym. On za specjalnie nie chce schodzić. Zastygł już, no i wygląda świetnie. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba. Dobra, dziewczyny, ja się wykończę teraz szybko i odezwę się do Was za chwilę, bo nie chciałabym, żeby ten filmik długo trwał. Jedziemy dzisiaj do Tarnowa i to, co na pewno będę chciała sobie podskoczyć, gdzie podskoczyć, to muszę iść kupić, słuchajcie, kartę pamięci do tego telefonu, jakąś większą, jakąś mocniejszą i to chyba na pewno będę musiała zrobić. Jak nam czas pozwoli, to podjedziemy, podjedziemy gdzieś na lumpy i przede wszystkim chciałabym podskoczyć na krakowską w Tarnowie, zapisać się na dziary. Mam projekt tatuażu właśnie i ostatnio nie byliśmy i może dzisiaj właśnie tam podjedziemy i się umówię. Chyba tak zrobię. Z tego, co pisałam do nich wczoraj, to na drugą połowę listopada są terminy. Także spoko. Kasę się odłoży, bez skrupułów i się zrobi. Dobra, uciekam na razie, ogarnę się i jeszcze się do Was odezwę. No. No dobra, zrobiłam makijaż, troszkę poszalałam, pojechałam w typowo jesienne barwy. Powiem Wam, że yy, za to kocham jesień. Za to kocham jesień, że można poszaleć z takimi makijażami. Położę Was tu na chwilę. Strasznie jestem prześwietlona z tego, co mi się wydaje. Na usta nałożyłam sobie takie duo. Ta pomadka z tej serii Och, Och My Kiss Lipstick z Eveline w numerze jedenaście. To jest przepiękny taki właśnie um, ciepły, czekoladowy, taka mleczna, fajna czekolada na ustach. Konturówką tylko z Golden Rose obrysowałam sobie usta, bo ta to są właśnie takie pomadki, tam mi Antosia w tle, dobra, nie będzie jej teraz widać. To są takie pomadki, które mają wykończenie takie lekko satynowe, delikatnie mokre, więc obrysowałam sobie jeszcze konturówką. Na oczy nałożyłam sobie tą paletkę, pomieszałam, pobawiłam się głównie tak po prostu blendując. Dokleiłam rzęsy, włosy sobie pewnie tak ozepnę. Haha, Antośka.
Włosy sobie zepnę i tak myślę, żeby dzisiaj, słuchajcie, założyć golf czarny. W każdym razie coś czarnego na pewno założę. Włosy są tak ciemne, że wydaje mi się, że jak coś ciemnego nałożę, to będzie... O, teraz jest to światło lepsze, także możecie zobaczyć. Typowo jesiennie. Dobra, ogarniam Tosię, zajmuję się Tosią. No i e, do później. Wszem i wobec oświadczam, że chyba zaczynamy sezon jesienno-zimowy. Już tak, wiecie, jadąc z grubej rury, jesienno-zimowy. Piździ dzisiaj u nas masakrycznie. Ja jestem w takim półgolfiku, ramoneska, całe dżinsy i botki. To chyba oznaka, że nad, nadszedł ten moment, kiedy trzeba wyciągnąć cieplejsze rzeczy z szaf, z poduszka, z wersalek, gdzie macie tam poupychane takie zimowe i dopiero co wyciągałam letnie rzeczy, to teraz te letnie trzeba zamienić i po prostu przełożyć. To, co jest pochowane cieplejsze, wyciągnąć, a to cieplejsze, to lżejsze pochować. Niestety z bólem serca stwierdzam, ale taka prawda, no co zrobić. Ogólnie to chyba muszę zrobić um, mały zapas, małe zaopatrzenie, jeśli chodzi o jesienne czasoumilacze, mianowicie jakąś herbatę z imbirem, jakąś gorącą czekoladę, świeczki, woski, jakiś kocyk, jakieś ciepłe skarpety. No, to, to sprawi i spowoduje, że będę dużo lepiej e, odczuwała niestety tą jesień, e, bo zimno mi jest ostatnimi czasy. Powiem Wam, że jest mi zimno. Ja jestem ogólnie mega totalny zmarzluch, więc trzeba się zaopatrzyć w jakieś skarpety ciepłe. No i tak, a dzisiaj po prostu o, ramoneska z Zary, którą dostałam od Asi, ten mój półgolfik, do tego tą czarną torebkę, bo pasuje. Tutaj mam całe dżinsy i na nogach botki z... Z czego to były botki? Rose Gal, tak. Które będziecie mogli zobaczyć w następnym filmie. Dzisiaj się zabieram, zawezmę się i nagram po prostu ten filmik z tego względu, że słuchajcie, miałam nagrać go już ho, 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 dosyć długi czas temu. Patrzę, czy nikt tutaj nie... Bo troszkę zostawiliśmy drogę tak awaryjnie, bo mąż wyskoczył coś załatwić i pilnuje po prostu, żeby nas tutaj nikt nie gonił. No, ale dostałam właśnie dużo ciuchów i pasowałoby w końcu to nagrać. No, więc tak to wygląda. Słuchajcie, chyba zakończę dzisiaj już to nagrywanie tego vloga, e, dlatego że chciałabym, żeby te vlogi moje też nie były przesadzone mega długie i też nie chcę po prostu takich, wiecie, na siłę coś nagrywać. E, Teraz po prostu skupimy się na tym, żeby pozałatwiać wszystko to, co mamy załatwić. Jeszcze na pewno wstąpię do tego salonu tatuażu w Tarnowie, zapisać się na termin.
I to Wam po prostu najwyżej pokażę w nowym jakimś tam filmie. E, no, także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że coś tam mi się udało sklecić i możecie sobie e, z ciekawością obejrzeć. A jeszcze mam takie pytanie do Was. E, jakie Wy macie czasoumilacze na jesienno-zimowe wieczory? Co kupujecie, co wyciągacie, żeby te wieczory były, stały się przyjemniejsze? Piszcie mi koniecznie w komentarzach, może coś podłapię i podpatrzę. No i żegnam się z Wami, buziaki i do następnego.